Cześć, witam was w kolejnym odcinku G G M. No i dzisiaj będziemy kontynuować nasze misje fabularne. Może i mistrzostwa machniemy. Może zaczniemy od Kamienne Golemy dwa. Troszeczkę wzmocniliśmy sobie wszystkich gladiatorów. Może nie wszystkich, ale wielu. Chcę wziąć widmowego jasnowidza, bo jestem ciekaw, bo dostał fajny, fajną umiejętność przywoływania tytanów. Musimy sobie zrobić raczej taką bardziej standardową. Niech będzie bocian. Kodo jest mocny i spróbujemy w ten sposób. Chcę zobaczyć, on po dziesięciu sekundach walki chyba przywołuje tego tytana. Ale nie widzę tego naszego. A jest tutaj. I teraz pytanie, czy on go przywołał, czy go nie przywołał. Tego nie wiem.
There are speculations that the
Okej. Weźmiemy w sumie... Weźmiemy w sumie przedmioty. Dobra. Hmm, Czy my tu możemy tobie coś wymienić? dwadzieścia. Inteligencję. Tu mamy dziewiętnaście inteligencji, ale straci sto dwadzieścia pięć wytrzymałości. No trudno. Tą szatę możemy komukolwiek wrzucić, innemu. No, łuczniczka też ma full. Niech ma łuczniczka. I mamy jeszcze taki zwiększający, zwiększający inteligencję, nie, atak i zwinność. No niech będzie w ten sposób. Czy komuś jeszcze ktoś coś czegoś nie ma? Niech rycerz. Biedaczek dostanie w końcu coś. I okej. I możemy lecieć dalej, nikt nie zginął. Wymuszenie mana tower. Hmm. Wiecie co, ja sobie poczekam na arenkę. Na mistrzostwa i na arenkę również, dobra. Atak w ciemno. Możemy szóstkę wystawić. Zobaczymy. Ktoś zginął. Chyba warg. Nie, nie warg, to ktoś inny. Nie, nikt nie zginął, to dobrze. No i czekam na mistrzostwa, które ostatnio niestety <laughs> pominąłem. I próbujemy. Ostatnie mistrzostwa. Następna walka. Hmm.
Może zrobimy sobie najsłabsze tylko tak o, żeby to przejść, zobaczyć jak to wygląda. Przy okazji, żeby wzmocnić sobie, a może na koniec machniemy te najmocniejsze mistrzostwa na, na, na najwyższym poziomie, czemu by nie. Widmowy jasnowidz, niech jest. Okej, jakoś poszło. Choć widzę, że czarownik tak dosyć, dosyć oberwał. Dobra, spróbujemy tą dziewiątkę zrobić. W sumie bym poćwiczył te dziewiętnaste poziomy. Z tego względu, że w końcu będą mogły, mogli dostać slot następny. Okej, idzie dosyć gładko. Zero truposzy. Okej. No teraz chyba ktoś nam zginął na pewno. Widzę Kodo. Dużo nam zginęło. No, trzeba przyznać. Dobra, zrobimy sobie słabszy. Mamy na tyle gladiatorów, że jakoś mnie to nie razi. Szkoda jedynie czarownika. No ale cóż. No niech będzie ten bocian. Przetestujemy tych nowych. One też są mocne. Dostali, dostali przedmioty, jakoś bardzo szybko poszło. Nie wiem, kto ich tak załatwił szybko. Albo jest duża różnica przeskoku pomiędzy osiemnaście siedemdziesiąt pięć trudności a dwadzieścia trzy. Kusi mnie ta dziesiątka, tylko ja wiem, że magowie ognia mogą mnie bez problemu załatwić kilkoma ciosami. Więc zrobimy chyba najsłabszy. Tu mamy awansik. Zaczniemy tak. Widmowy jasnowidz. Kapłanka. Bociek. Niech jest i czarownica. Nekromanta, tak jest. Zabójca. Niech ta Banshee jest. Ona może jest niedoceniana.
Okej, wszyscy są. Następna waleczka. Dziesiątka, dziesiątka. Obawiam się tego nekromanty mocno. Mimo wszystko. czterdziesty poziom. Więc zrobimy sobie ten, <laughs> ten, ten, ten słabszy poziom, bo jednak nekromanta z czterdziestym może nam tutaj sporo poprzeszkadzać. Hmm, kogo by tu jeszcze wsadzić? Mag ognia. No i może niech Banshee jest. Okej. Następna walka, dziewięć dziewięć. No podobnie, podobnie to będzie wyglądać. Trochę liczę, że ktoś w końcu dostanie z tych tutaj poziom, co mają dziewiętnasty. To będzie można w końcu dać im jakiś przedmiot dodatkowy. Bardzo szybko poszło. Nie wiem, kto tak załatwia, czy to mag ognia robi taką robotę, więc damy sobie trochę trudniejsze. Albo ta czarownica. Dobra, kapłaneczka, nekromanta, metalowy. No może ja tego przywoływacza burz za bardzo nie doceniam. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Okej. O, już koniec arenki. <clears throat> Szybko poszło, jestem ciekaw, co dalej z mistrzostwami, oczywiście. <clears throat> Tak jak myślałem, skończyliśmy mistrzostwa, ostatnie mistrzostwa i pozostały nam zadanka. My mamy trochę czasu, mamy trochę wszystkiego. Wygrał ostatni turniej. Okej. Gratulacje chłopcze, ukończyłeś ostatnią arenę mistrzostwą. Ukończ pozostałe główne zadania, a następnie wróć tutaj, jasne. <clears throat> Czy coś może jeszcze się dziać? Możemy machnąć w międzyczasie arenkę. Najlepiej jakby można było więcej wystawić, ale powiedzmy dwójka niech starczy. Zobaczymy, jak ten bociek sobie radzi z przywoływaczem burz. No ładnie konsa, konsa. Lepiej jakby tak bociany w rzeczywistości nie wyglądały.
Mm. Dobra, poczekamy. Aha, zobaczymy, bo mamy gildię. A nie, już nic nie możemy kupić. Czyli wszystko, co mogliśmy, to chyba kupiliśmy.
People.
Ludzi, popatrzcie, moglibyśmy babuleńkę pozmieniać. Ale my zostajemy przy swoim składzie zawsze. Okej. Robimy tak. Kamienne golemy, bo jakoś szybko to ucieka.
My guard.
Yy, dobra. Całą jedenastkę. W sumie dla nas im więcej, tym lepiej. Yy. No tak, kapłaneczka. Mag lodu. Hmm. Niech jest zabójca many. Można powiedzieć, że te golemy są dosyć takie wytrzymałe. No ale bez problemu poszło.
Well done! I don't know what the heck was breaking them up.
Ech, dobra, coś musimy sobie tutaj sprzedać albo komuś wsadzić. Powiedzmy tak, zwiększa zręczność. Komukolwiek, kto tam będzie miał slot pusty. Niech ma. Ja nie wiem, czy, mu, czy jej akurat zwinność jest potrzebna. I weźmiemy kilka przedmiotów. trzydzieści sześć, ok. Dobra, już wiem, komu byśmy mogli wsadzić. Gdzieś tu chyba Berserker miał takie podobne. dwadzieścia i osiemset to jest trzydzieści sześć i tysiąc sześćset. Ok, i co tu mamy? Arenkę pewnie, żeby przećwiczyć. jeden kontra jeden. siedem i pół i pięćdziesiąt sześć w ataku, to mało. Ja bym mu dał zwój, żeby nie można było go powalić, <laughs> ale nie mamy tego zwoju, więc trochę nici. Cokolwiek mu dam, wytrzymałość niech ma. Patrzcie, poziom, różnica duża, prawie dwukrotność. A jednak ten nasz to króluje. Okej. W sumie to możemy sprzedać. Te kajdany też. I zanim sobie zaczniemy robić zadanka, to ja bym coś kupił. Niewytrzymałość, ale taki eliksir.
Który daje nam coś tam daje. Coś nam tam daje, tylko zapomniałem co. Taką tarczę, którą nie mogą przebić. Kasy mamy dużo, bo posprzedawałem dużo surowców. No i chyba nie damy tego, bo tu nie widzę. No trudno. A jest. Jedna magiczna. No niech będzie, kupimy. Tak i łza, igła adrenaliny. Niech będzie. Yy, dobra. Polowanie na czarownicę z bagien numer jeden.
We spotted.
Mamy to, spróbujemy. Od tego czasu trochę się zmieniło. Tu na pewno dużą rolę zrobi dobrze poukładany skład. sześć tysięcy dziewięćset. No ten bociek, wiecie co? Hmm. tysiąc sześćset uderza. Kodo ma osiemset. No jest duża różnica. Ja mu jakoś nie ufam temu boćkowi, bo yy, mamy go krótko. Mamy go krótko i ja go tak za bardzo nie znam. osiem tysięcy ma ten metalowy brutal. Obrażenia siedemset trzynaście. Ten ma tysiąc czterysta jednak. Dobra, spróbujemy w ten sposób, ale wzmocnimy ich mocno. Damy bocianowi życie, zdrowie. trzynaście tysięcy. O, te zupki w sumie są dobre. tysiąc siedemset w ataku, berserker. Bocian też tysiąc sześćset. Aha, bo mu tylko zdrowie daliśmy. A ja mu chyba dam gulasz, jeżeli będę miał jeszcze jeden. tysiąc dziewięćset, trochę w ataku będzie słabszy. Nosorożec tysiąc. No i teraz tak. Zwiększamy inteligencję komu? Komu? Magowi loda. <laughs> Czarny mag. Czarny pan i kapłanka. A czarownikami, czarownik i nekromanta dałbym coś, co zwiększa inteligencję i zwinność. Nie mam nic takiego. Szkoda, że tej tarczy. Albo dać tarczę zamiast ataku. Wiecie co, ja dam tarczę. Choć on i tak będzie go powalał. Dobra, mamy grzybka, którego możemy dać nekromancie. I czy nie miałem drugiego grzybka jakiegoś? Teraz nie widzę.
Dobra, niech będzie, nie, gulasz, gulaszu trochę szkoda dawać. Coś innego bym dał. O, niech będzie tak. No i zobaczymy teraz. I to jest ten problem, że ja do niego nie mogę podejść. To jest największy problem. Przyspieszymy sobie to. Jest jeszcze gorzej niż było. <laughs>
You must stop that cursed
No nic, spróbujemy sobie tak. Wymuszenie Mana Tower.
This is it!
Księga ognia. Kogo ja będę chciał? Yy, mamy dziewiątkę do wykorzystania. Skrzesimy sobie. Stać nas na to. Yy, gdzie ty jesteś, czarny magu? Kto by tu jeszcze się przydał? Berserker na pewno. No dobra, <clears throat> uleczymy większość. Berserker, Kodo. <clears throat> Mag lodu. Wiecie, ja nie wiem, czy to zamrożenie coś daje. Coś daje kontra bossowie. No i coś tam raczej... No niech ten bocian spróbuje. Problem z bocianem był taki, że on za bardzo do niego nie doszedł. Jak w sumie większość. Magicznych nie mamy niestety zdolności. Więc może damy im tak. No i w sumie tyle by było. Dobra, możemy jeszcze jedną osobę wrzucić. Czy ten widmowy jasnowic jest taki dobry? A ja tu miałem właśnie coś z tym pieskiem. Komu ja dam tego pieska? A ta czarownica nie będzie lepsza? Nie wiem, nie wiem. Nie ma tu tego, tu jest ten... Nie, nie ma. Komu ja dałem tego pieska? Że jakiegoś tytana nam tu wskrzesza. Nie ma nic takiego. Albo ja nikomu to nie dałem.
Tu są diabełki przywoływane, no to tak. Komuś ja to wsadzałem, tylko nie pamiętam komu. No nic, spróbujemy. Aha, nie spróbujemy. Yy, znaczy bobra. Jasnowidza schowamy, spróbujemy czarownicę. No i zobaczymy, co się stanie. No i chyba sobie z tą resztą poradzą, świetnie. Udało się.
We can't believe.
Dobra, weźmiemy... A co tu jeszcze? Dobra, tak. Ktoś tu awansował, czarownik, gratulujemy. I w sumie tylko kapłanka zginęła. I chyba mag ognia, tak? Znaczy ja nie wiem, czy on był do końca tam. I okej, no polowanie na czarownicę będzie ciężkie. Wyniki wymuszeń Mana Tower. Mamy go. Mamy wielkiego nekromantę. Czy zgodził się na twoje warunki?
Not at first.
Nie. Na początku, ale postawiliśmy go na stosie. Potem rozmawiał? Nie. A, nie bardzo, ale potem trochę to rozjaśniliśmy. A potem zaczął mówić?
Um, no.
Nie.
He just laughed and had.
Po prostu śmiał się szaleńczo.
We went with.
Poszliśmy z innym podejściem, ale wziął piekielne bicie jak na starego faceta. Śmiałam, <laughs> śmiałam się przez całe torturowanie, ale w końcu się zgodził. O, to wyjaśnia sprawę. Zaczął mówić dopiero wtedy, gdy zaczęliśmy odcinać mu palce.
Anyway.
Dobra.
Mo.
Tu mamy z głowy. Yy, chyba zostaje nam jedno zadanie do zrobienia. Jeden kontra kilku, arenka. Niech jest warg, bo jest szybki. Powinien maga lodu najpierw zaatakować. No ale jak sobie tam życzy. Jak sobie tam życzy kolega.
Congrats!
Dobra, turniej mamy wygrany.
Sure. In the end, the people secured the rights they had fought.
O, w końcu ludzie zapewnili sobie prawa i wywalczyli.
Workplaces became safe. The Church of the Dead could no. Life was excellent for the proletariat. Deadwoods was never known, but now, with the comp this vulnerability, Tyrell explored Kingdom of Andaria, the Baroness led while the, the people were now under one region conquered.
Okej, czyli to po wygraniu mistrzostw mamy taką komiks, co się stało.
Tyrell's army or no, you can't go wrong with blood sports in this kind of place and time. And that's how it.
Aha, tu możemy sobie powybierać. Ja tak w sumie nie czytam, bo trochę Slen mnie zaskoczył.
It was for the end.
Statystyki rozgrywki. Tryb normalny, trudność normalny, maksymalna liczba gladiatorów trzydzieści pięć, zarobione złoto sto siedemdziesiąt dwa tysiące, zabici wrogowie dwa, prawie dwa i pół tysiąca, zgony twoich gladiatorów no prawie sześćset, wydane złoto sto pięćdziesiąt pięć tysięcy. Okej. A więc y, można powiedzieć, że po wygraniu mistrzostw tak się kończy. Y, zostało nam tak naprawdę zrobienie ostatniego zadania, ale ja go nie będę robił. Y, myślę, że sobie na tym zakończymy. Mm. Co mogę powiedzieć? Nie wiem, może jakieś tam podsumowanie tego zrobię, ale zobaczę. Więc to by było na tyle. Czekamy na pełną wersję, zobaczymy, czy coś się zmieni, czy nie. Jeśli będzie dużo jakichś nowych rzeczy, to na pewno zagramy. Jeśli nie, no to chyba zostaniemy na Early Access. Mimo że to jest wczesny dostęp, no to ja się bawiłem dobrze. No i tyle. I trzymajcie się i hej.